Cześć! Czy myślałeś już, co będziesz robił w najbliższe wakacje?
Jeżeli jeszcze nie, to ten odcinek jest właśnie dla Ciebie.
Mój brat jest księdzem, a to ci ciekawostka, był na <laughs> bardzo różnych rekolekcjach w zeszłym roku, a jedynymi z nich był wyjazd z ruchem rodzin nazaretańskich. I właśnie w tym odcinku zobaczycie materiał z tego wyjazdu.
Na pewno słyszeliście i byliście na bardzo różnych wyjazdach w wakacje, na jakichś obozach, na jakichś, nie wiem, podchodach harcerskich, na wycieczkach nad morze w góry. Musicie wiedzieć, że takie wyjazdy organizuje także Kościół. I te wyjazdy są naprawdę nie mniej atrakcyjne. Można się zabrać z różnymi wspólnotami, które organizują takie wyjazdy dla różnych grup, a Ruch Rodzin Nazaretańskich organizuje je dla całych rodzin. To naprawdę wyjątkowe miejsce. Dzieją się tam niesamowite rzeczy, bardzo fajne atrakcje, bardzo fajne wypady. Oczywiście chodzenie po górach, bo wyjazd jest do Bańskiej Wyżnej w górach, ale nie zabraknie tam też modlitwy. Najbardziej spektakularną częścią tego wyjazdu jest ilość ludzi, którzy tam jadą. Z diecezji płockiej do Bańskiej Wyżnej jedzie zawsze kilkaset osób. W poprzednim roku było tam aż 600. Wynajęliśmy prawie całą Bańską domki i się spotkaliśmy wszyscy wieczorem w kościele na apelu. Zresztą zobaczcie sami, jak to wyglądało.
Gdybyście chcieli wziąć udział na żywo w takim wydarzeniu w te wakacje, to linki podamy Wam na końcu odcinka. A jeżeli myślicie, że to jest wyjazd bardzo taki na nudno, na sztywno, to zupełnie tak nie jest. Dzieciaki mają tam mnóstwo pola do popisu, mnóstwo zabawy, mnóstwo wyjść i czasu dla siebie.
Ja w ogóle myślę, że to właśnie dla dzieci ten wyjazd jest najlepszy, dlatego że są tam fajni animatorzy, tacy, którzy sami przeżywali takie wyjazdy i organizują dla tych najmłodszych tam masa atrakcji, są różne challenge, są wyjścia w góry, są zabawy na zewnątrz, a nawet jak pada deszcz, to są organizowane fajne wieczory pogodne w samym ośrodku, gdzie dzieciaki się super bawią, zresztą to widać na nagraniach.
Z drugiej strony nie chcielibyśmy, żebyście pomyśleli, że to jest wyjazd tylko dla najmłodszych. Absolutnie nie. Ruch rodzin nazaretańskich robi wyjazd dla całych rodzin i właśnie tak to jest zorganizowane, żeby dzieci w odpowiednim momencie poszły na spotkanie z dziećmi, a dorośli wtedy mieli trochę czasu dla siebie. I na zabawę, i na pogadanki, i na modlitwę, i na to, żeby po prostu sobie odpocząć. Więc zastanów się, czy na pewno nie chciałbyś wziąć w tym udziału.
Świetnym przykładem tego chilloutu jest ognisko organizowane dla tych 600 osób, czy tam ile przyjeżdża zawsze, na którym każdy może sobie odpocząć, wypocząć, popatrzeć na widoczki i zjeść kiełbaskę.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Jeżeli chcielibyście zadać szereg pytań, co, gdzie, jak, dlaczego, po co i w ogóle jak to wygląda, to najchętniej i najlepiej odpowiedzą Wam właśnie dzieci, które wzięły udział w ostatnim wyjeździe.
W ubiegłym roku w trakcie wyjazdu zorganizowaliśmy dla dzieci m.in. taki wielki teleturniej, w którym odpowiadały właśnie na pytania, na czym polegają całe rekolekcje w Bańskiej Wyżnej. Zobaczcie go sami. Zapraszam, mamy dwie drużyny, drużynę zielonych, witamy się, i drużynę niebieskich. I zaczynamy od pytań, które dotyczą naszego wyjazdu. Uwaga, poproszę z każdej drużyny po jednym reprezentancie. Bardzo proszę. I z tej strony, Pola, proszę bardzo.
Dobry wieczór Państwu.
Uwaga, ja będę zadawał pytanie i kto zna odpowiedź pierwszy klika przycisk. Dobra?
A ile tych odpowiedzi?
Jedna będzie odpowiedź. Uwaga. Jak rozwija się skrót naszej wspólnoty, z którą tu jesteśmy, czyli rrn?
No,
Mocniej, nie. O, super. Proszę bardzo.
rodzina nazaretańska?
To jest RN, a jeszcze jest jeden R. Szansa dla Olgi.
Ruch rodzin nazaretańskich.
Brawo! Jeden punkt dla drużyny niebieskich. Zmiana lidera. Gdzie znajduje się sanktuarium Gaździny Podhala?
W Ludźmierzu?
Dobrze, brawo, brawo dla drużyny niebieskiej. Jaki jest kolor naszej wspólnoty?
Niebieski!
Natalka kliknęła pierwsza. Punkt dla drużyny niebieskich, brawo, zmiana! Jak się nazywał cel naszej podróży, kiedy poszliśmy w góry?
Dojść do tej kaplicy.
Dobrze, a jak się nazywa to miejsce? Mamy albo jakiś szczyt, albo jakaś dolina. Jak brzmi nazwa? Dla Fabiana?
Dolina Chochołowska.
Dolina Chochołowska, brawo, brawo dla zielonych! Kto jest główną patronką ruchu rodzin nazaretańskich? Nie.
Maryja.
Dobrze, a kto był pierwszy?
On.
Komisję poproszę. Brawo dla drużyny zielonych! Pytanie teraz bardzo, bardzo trudne, ale będzie odpowiedź A, B i C. Uwaga! Ruch rodzin nazaretańskich przyjeżdża na rekolekcje do Bańskiej Wyżnej dotąd. Jak długo? A. Ponad 5 lat. B. Ponad 10 lat. C. Ponad 20 lat.
A.
Ponad 5 lat. A Krysia?
A.
Ponad 5 lat? Odpowiedź dobra, dlatego że przyjeżdża ponad 20 lat, ale 20 lat to też jest ponad 5 lat, prawda? Także remis, punkty dla i niebieskich, i zielonych. Zmiana. Jak się nazywa ostatnie wspólne spotkanie codziennie na Bańskiej Wyżnej, które jest w kościele? Na co idziemy do kościoła na godzinę 20?
Apel.
Brawo, jeszcze raz mocniej. Odpowiedź?
Apel.
Apel, brawo dla drużyny zielonych. Ile mniej więcej, ile osób w tym roku przyjechało na Bańską Wyżną?
Ja wiem.
Cii, nie podpowiadamy.
600.
Około 600 osób, brawo! Wielkie brawa. Ile domów, w ilu domach mieszkają rekolektanci ruchu rodzin nazaretańskich, czyli ludzie, którzy przyjechali na Bańską Wyżną? Ile domów mamy?
Około 30.
Około 30. Odpowiedź, zobaczymy jak odpowie Pola.
Też około 30.
No ale to jest tak samo, musisz coś innego, w górę czy w dół, więcej czy mniej?
Około 40.
To w takim razie punkt dla zielonych. Mamy 18 domów. Jak ma na imię główny ksiądz odpowiedzialny za rekolekcję? Nie tylko tutaj w Goraletce, tylko za całe rekolekcje. Jak ma na imię?
Ja wiem.
Nie mogę. Jacek?
Dobrze. <laughs> Brawo dla was za kulis. Jaką piosenką kończymy każdy dzień?
Nie, Pola.
Ciemno, no?
Nie, to nie jest ciemna noc. 3, 2, 1. Bez punkta w takim razie, zmiana. Uwaga, to będzie ostatnie pytanie w tej rundzie. Jaka jest długość szlaku na Dolinę Chochołowską, którą szliśmy?
9 kilometrów?
Szansa dla Leny?
11.
Brawo dla zielonych! To jest 7,5 kilometra.
Dla zielonych, dla niebieskich. Dla niebieskich.
Tam są niebiescy?
Tak.
To dla niebieskich! Nie wiem, czy zdajecie już sobie z tego sprawę, ale mamy już marzec, więc to jest ostatni gwizdek tak naprawdę, żeby zacząć się zastanawiać nad tym, gdzie spędzę wakacje. Jeżeli chcielibyście je spędzić razem z ruchem rodzin nazaretańskich naszej diecezji, to tu podajemy wam linki, gdzie możecie szukać informacji o takim wyjeździe. Śpieszcie się, bo tych miejsc naprawdę jest coraz mniej.
I jak to w wakacje Bogdan nie ma nic do roboty, więc zwiedza wszystkie rekolekcje, więc już za tydzień w następnym odcinku w poniedziałek o 15 zaproponujemy Wam kolejny sposób spędzenia wakacji, tym razem dla młodzieży, z kolejną wspólnotą.
Już wam możemy zdradzić, że będzie to wspólnota Ruchu Światło Życie, czyli Oaza. I żeby zostać z nami, to koniecznie zostawcie suba z dzwoneczkiem i dajcie lajka, czy byście chcieli, żebyśmy dali wam jeszcze parę propozycji na wakacje w przyszłości.
To tyle na dzisiaj, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!